Hej, hej, witajcie w kolejnym filmie. Słuchajcie, idealny początek, ponieważ zaczęłam nagrywać, jak nie zrobiłam sobie brwi. Hej, hej, witajcie w kolejnym filmie i dzisiaj, słuchajcie, przebadamy sobie markę Orsay. I kompletnie zapomniałam o tych brwiach, ponieważ ogólnie mało dzisiaj mam makijażu oczu, mam tylko lekki, wiecie, taki rozświetlacz muśnięty i to wszystko, nawet tuszu na oczy nie nakładałam. I po prostu zapomniałam i nagrałam cały początek, pokazałam Wam już wszystko, powiedziałam w ogóle wszystko. E, przyszła burza, więc też przerwałam. E, burza sobie trwa, nie wiem jak długo będzie trwała, więc nie będę czekać, aż się skończy, bo może ona będzie tak po prostu padać do końca dnia. E, I potem właśnie się zorientowałam, że mam niezrobione brwi. Tak więc nagrywam od początku e, i lecimy po prostu e, na nowo. Dobra, więc zaczynając ponownie ten film, słuchajcie, e, zapraszam Was dzisiaj na haul z Orsaya. Zresztą jak widzicie już po tytule, kiedy Orsay w ogóle na samym początku zaczął taką dosyć, powiedziałabym, intensywną kampanię na temat tego, że poszerzyli swoją rozmiarówkę. Chociaż tak sobie myślę, że może intensywna ona była z mojego punktu widzenia, ponieważ no ja w ciaste- w ciasteczkach mam dużo ciuchów właśnie w tych rozmiarach, więc prawdopodobnie wiecie, no tak działa trochę mechanizm ciasteczek i targetowania reklam, że właśnie cały czas widziałam reklamę Orsaya, poszerzyliśmy rozmiarówkę, teraz rozmiary do czterdzieści osiem. No i weszłam sobie do nich na stronę taka zajarana, że może coś kupię i pierwszy lepszy ciuch, nie pamiętam czy to była sukienka, bluzka, nie pamiętam co to było. W każdym razie właśnie tam nie było tabeli rozmiarów, tylko było znajdź swój rozmiar, więc tam się przeklikałam, tam był jakiś formularz, chyba wpisywało się swoje wymiary, wzrost, wagę, coś takiego. No i generalnie na końcu wypluło taki komunikat, przykro mi, nie mamy dla Ciebie rozmiaru. Więc mówię, no świetnie, po prostu bombowo. Więc odpuściłam sobie tego Orsaya na jakiś czas, ale wy zadawałyście mi cały czas pytania na temat tego Orsaya i w pewnym momencie zobaczyłam też na Instagramie Ewokracji, gdzie ona właśnie mm, weszła we współpracę z nimi i pokazywała właśnie takie stylówki z sukienkami z Orsaya. I tak sobie pomyślałam, ponieważ ja Ewokrację znam, poznałam ją kiedyś na żywo, jak był taki event, kiedy ona prezentowała swoją kolekcję Tom and Rose dla Biedronki. Zresztą robiłam filmy z tą kolekcją, tak więc tu Wam zostawię, jeżeli jesteście ciekawe. Więc wiem mniej więcej, jak ja wyglądam w porównaniu do Ewy. I tak sobie pomyślałam, że okej, jeżeli Ewa weszła w te sukienki, to wydaje mi się, że ja również powinnam wejść. Wydaje mi się, że mamy mniej więcej podobne wymiary. Ewa prawdopodobnie jest tutaj troszeczkę większa, jeśli chodzi o biust. Ona ma taki, wiecie, bardziej pełny biust. Mi się wydaje, że ja mam raczej taki mniejszy. E, więc tym bardziej mówię, no dobra, no to może wejdę. Więc zamówiłam sobie głównie sukienki. Pomyślałam sobie, że sukienki raczej, raczej jest szansa, że, że wejdę. Zresztą zobaczymy. Ale jakoś tak się złożyło, że faktycznie zamówiłam głównie sukienki. No i czekałam na to zamówienie. I w ogóle, słuchajcie, to zamówienie szło do mnie, nawet nie to, bo szło to w jeden dzień, ale zanim oni ogarnęli to zamówienie, to naprawdę minęło bardzo dużo czasu. Ja to zamówienie złożyłam w długi weekend. Oczywiście rozumiem, no długi weekend nikt nie pracuje. Um, czekałam chyba dziesięć dni w ogóle na wysyłkę i nie miałam żadnej informacji, co się dzieje z moim zamówieniem, czy jest kompletowane, czy jest opóźnienie, o co w ogóle chodzi. W międzyczasie dostałam, słuchajcie, od nich maila, jak mi się podobało moje zamówienie, które ostatnio złożyłam, więc w ogóle już rozłożyłam ręce. I kiedy wysłali to zamówienie, na szczęście wysłali je, znaczy na szczęście, no ja zamówiłam je kurierem D P D, więc na następny dzień już wszystko miałam u siebie, u siebie w domu, ale w momencie właśnie w dniu, w którym przyszło to zamówienie, <laughs> dostaję od nich maila, że tam z uwagi na różne tam zmiany przepraszają za opóźnienia w zamówienia i że niedługo moje zamówienie będzie wysłane. Więc w ogóle no już tym bardziej ręce mi opadły, mówię, ktoś tam kompletnie ewidentnie nie ogarnia. Jestem ciekawa, czy tylko ja miałam w ogóle taką przygodę z nimi, czy wy też zamawiałyście tam właśnie na, na ich stronie i czy też tak długo czekałyście na zamówienie, bo może to jest po prostu jakaś, wiecie, taka, nie wiem, no przypadkowa sytuacja i może akurat mi się trafiło, że długo czekałam, ale normalnie zawsze wysyłają szybko, więc nie chcę od razu mówić, że w ogóle do bani, bo tak długo wysyłają, no ale mi się akurat tak trafiło, więc po prostu Was informuję. Kolejna rzecz jeszcze zanim zaczniemy, to też Wam przekazuję taką informację dla tych osób, które może są pierwszy raz, bo na przykład były ciekawe Orsaya w rozmiarze czterdzieści osiem. Ja mam metr sześćdziesiąt w kapeluszu, jestem ogólnie osobą niską. Z reguły noszę rozmiary czterdzieści osiem pięćdziesiąt i w C and A, i w Bonprixie, w H and M też podobnie. Głównie góra czterdzieści osiem pięćdziesiąt, dół pięćdziesiąt, czasami pięćdziesiąt dwa w zależności, znaczy nawet nie czasami, tylko pięćdziesiąt pięćdziesiąt dwa w zależności od fasonu i od kroju i od modelu spodni, wiecie, od materiałów, jakie są użyte. Więc to są mniej więcej moje rozmiary. Jeśli chodzi o wymiary, to napiszę Wam na dole. Ogólnie sto dwadzieścia, sto dziesięć, sto trzydzieści, tak pi razy oko, więc wiadomo, że to się może troszeczkę też zmieniać, jak się jakoś tam bardziej wyprostuje, wypnę i tym podobne. I jeszcze jedna rzecz, bo to będzie akurat istotne w przypadku chociażby tej sukienki. To może ja już zacznę i przy okazji tej sukienki Wam powiem. Sukienkę, którą pierwszą założyłam, jakoś tak najbardziej wyskoczyła mi z tego całego zamówienia, bo jest po prostu... O, kurczę, mruga mi światło. Oby mi prądu nie wyłączyli, tak? Tak, nie wiem, trzymajcie wszystko, co możliwe. E, to ta sukienka właśnie jest zdecydowanie inna niż pozostałe sukienki, bo ona jest po prostu z dzianiny. Ona jest z takiego bardziej um, grubszego materiału i bardzo, bardzo mocno opina nasze ciało i przylega do naszego ciała. Ale wzięłam ją właśnie dlatego, żeby zobaczyć, czy mimo wszystko ja w nią wejdę, ewentualnie jak dużo mi brakuje i tym podobne. Tutaj Wam pokażę właśnie tą górę, bo góra jest z takiej dzianiny, jak widzicie, takiej chropowatej, natomiast dół już jest gładki. Mamy tutaj dekolt w serek, jest za-, zakładany, ale widać, że no w zasadzie nic tutaj nam się nie rozchodzi, nie rozjeżdża. Biust uważam, że jest bardzo ładnie podkreślony. No i teraz schodzimy właśnie niżej i tutaj zaczynają się schody. I właśnie to, do czego zmierzałam, czyli to, że ja w filmach właśnie z ubraniami nie zakładam bielizny modelującej, dlatego że ja jej nie noszę na co dzień, nie mam ochoty jej nosić na co dzień, nawet na wielkie wyjścia nie mam ochoty.
Ale ogólnie na co dzień nie mam ochoty nosić bielizny modelującej, więc nie zakładam takiej, bo nie chcę też przekłamywać tego, jak ten ciuch normalnie wygląda. Bo wiadomo, że w katalogu, na zdjęciach, w internecie ten ciuch się ma prezentować najlepiej, jak to jest możliwe. Wszelkie modelki, które jeżeli współpracują z danymi firmami, mają ten ciuch zapromować jak najlepiej. Natomiast ja właśnie bardziej patrzę, no fajnie, no on na modelce wygląda dobrze, ale modelka, nie wiem, jest wysoka, jest, nie wiem, ma inną figurę, tak, inaczej ma też rozłożoną tkankę tłuszczową. U mnie większość się gromadzi tutaj na dole, czyli poniżej pępka, czyli właśnie tutaj w bioderkach, przez co właśnie te bioderka u mnie są właśnie rozmiar większy, bo tutaj mam najwięcej mojego kochanego ciałka. Więc w przypadku tej sukienki ja jedynie tutaj pod spodem mam takie spodenki bawełniane i to są takie spodenki, które ja w trójpaku kupuję w Bonprixie. Oczywiście są różne, można je kupić na Allegro, można kupić wiskozowe w bieliźnianym, jakkolwiek. Natomiast mi po prostu żadne inne rzeczy na obcierające uda się nie sprawdzały. Żadne kremy, żele, antyperspiranty, mąka, nie wiem, nawet żele takie, wiecie, intymne widziałam, że ten... Nic, po prostu nic mi się takiego nie sprawdza na uda. Opaski też się nie sprawdzają, dlatego że ja mam tak jakby tutaj rozłożoną tkankę tłuszczową, że po prostu one nie zdają egzaminu, więc u mnie najlepiej sprawdzają się właśnie takie zwykłe bawełniane spodenki, które można kupić, no nie wiem, nawet, nawet w bieliźnianym, wiecie, na bazarku. Ja akurat, tak jak mówię, no te kupuję w Bonprixie, bo tam jest taki trzypak za czterdzieści kilka złotych, to też Wam podlinkuję na dole i one są chyba w różnych, w różnych kolorach. Przy czym te spodenki mam w rozmiarze czterdzieści cztery na czterdzieści sześć, bo e, akurat chyba wyczytałam, że właśnie warto wziąć mniejsze, bo większe są za luźne i trochę nie zdają egzaminu, a tym bardziej luźne spodenki pod sukienką trochę też nie bardzo. To tak więc tak jeszcze długi początek, ale żeby było wszystko jasne. Tak więc jeśli chodzi o tą sukienkę, no to już na dzień dobry rzuca się właśnie to, że ta moja oponka tutaj jest bardzo mocno podkreślona. I podejrzewam, że nawet gdybym założyła bieliznę modelującą, to raczej bym tutaj sobie za wiele nie pomogła, dlatego że mimo wszystko to ciało tutaj jest. Ono może byłoby troszkę spłaszczone, może, może nie byłoby takich, wiecie, tutaj jakby za, y, fal i tak dalej, tylko to byłoby wszystko takie bardziej wyrównane, ale mimo wszystko, ponieważ tu się zaczyna, wiecie, noga, mamy tutaj pachwinę, no to automatycznie tutaj to ciało jest, więc tak czy siak byłoby to widoczne, szczególnie właśnie w przypadku tej sukienki, która dosyć mocno, i to naprawdę bardzo mocno, opina nasze ciało. Pokażę Wam się jeszcze, jak ona wygląda z tyłu, więc no widać, że turbodupsko jest podkreślone po prostu na maksa. Na dole niby ta jakaś taka falbanka zostaje, ale mm, średnio to wygląda. No i tutaj mamy paseczek, który ja tak dosyć luźno sobie zawiązałam, ale oczywiście w zależności od tego, jak to potrzebujemy, no to można mocniej albo luźniej. Ogólnie powiem Wam, że w ogóle jestem zaskoczona, że ja się w tą sukienkę zmieściłam. Bo jak ja tak ją wyjęłam z opakowania, z pudełka i tak podniosłam do góry, mówię, Boże święty, ona jest maleńka po prostu.
No ale jest to dzianina, która się naprawdę bardzo mocno rozciąga i mamy tutaj naprawdę sporo materiału. Natomiast to jeszcze, co mi troszeczkę przeszkadza i zastanawiam się, czy taki był zamysł, czy może to jest po prostu konstrukcyjnie też nie na mnie, to to, że tu jakby to się... Ciekawe, czy było słychać ten grzmot. To, że tu, właśnie tu się robi jakiś taki dziwny motylek, bo tu mam bardzo dużo materiału, który mi wisi i on jakoś tak troszkę mi wręcz przeszkadza i mam wrażenie, że jego jest za dużo. Tego materiału bardzo dużo się gromadzi na rękawach. No chyba że ja mam za krótkie ręce, może ona powinna być jakoś, nie wiem, dłuższa, no bo mam ją ściągniętą do samego dołu, a mimo wszystko zobaczcie, że tego materiału tutaj gromadzi się bardzo dużo, więc może ta sukienka będzie się lepiej sprawdzać dla osób z wyższym tułowiem, może tutaj z dłuższymi rękami, nie wiem, bo nie sądzę, żeby ogólnie wyższych, dlatego że ona jest do kolana, więc u wyższych osób byłaby trochę krótsza. Nie wiem, no akurat jest, nie jest to sukienka, którą raczej nam łatwo wiatr podwieje, bo ona jest dosyć ciężka. No ale mimo wszystko powiem Wam, że tutaj ta góra, chociaż jest ładna i na przykład taki jakby kadr jest bardzo ładny, bo biust jest podkreślony i ona tutaj ładnie wygląda, ale jednak to no bardzo mi przeszkadza i cały czas to czuję i ten jakby kątem oka wyłapuję te, wiecie, tutaj zwoje materiału, które się robią, więc taka jest troszeczkę dziwna. Aha, wszystkie, znowu nie powiedziałam chyba, wszystkie informacje tutaj będę Wam wyświetlać, już zresztą co do tej sukienki widziałyście, bo ponieważ to tak dosyć długo trwało, to ja też tych wszystkich informacji nie mam w głowie, a łatwiej mi potem je po prostu przy edycji tutaj wpisywać, niż teraz szukać tych informacji, tak więc zawsze je tutaj macie. Właśnie jaki mam rozmiar na sobie, ile kosztowała i jaki jest główny materiał. Tak więc tak, to jest ta pierwsza sukienka. Znaczy wiecie, dobry jest początek, bo ja przyznam, że jak zamawiałam, tak mówię, no, no nie ma szans, żebym ja się w nie zmieściła. Chociaż tak miałam nadzieję, mówię, no jak Ewa się mieści, to ja też powinnam. Więc dobry jest początek, chociaż nie jest to sukienka akurat na moją figurę i na, jakby wiecie, tu nie bardzo. Ale ogólnie cieszę się, że się przynajmniej w nią zmieściłam. Tak więc teraz przejdę do następnych, które są już bardziej lekkie, takie wiosenne, kwiatowe w furufu, bo ta jest jednak no taka jesienna, dzianinowa, taka grubsza i nawet jak stoję te, nie wiem, dwadzieścia minut, bo ja drugi raz nagrywam cały ten początek, więc to już będzie z dwadzieścia minut do pół godziny w tych lampach, to już mi się robi troszeczkę za ciepło w niej. No i następna sukienunia, mam wrażenie, że to jest taki chyba fason baby doll, tak mi się wydaje, że on się tak nazywa, natomiast ja nie jestem fashionistka, <laughs> ja się trochę nie znam na, wiecie, krojach i tym podobne. Natomiast jest ogólnie bardzo fajna i o dziwo też w nią weszłam zresztą, no jak widać. Jest to rozmiar czterdzieści osiem, wkładamy ją tutaj normalnie przez głowę i tutaj pod biustem ma gumeczkę, tylko jakoś tak mam wrażenie, że się trochę dziwnie układa, ale to zaraz Wam powiem. Ym, ona ma dwie... Mm, dwie warstwy, to znaczy tak, tutaj na rękawkach mamy jedną warstwę i ta, ta warstwa jest taka delikatnie przezroczysta, ona ma takie, takie delikatne kwiatuszki, o, wydaje mi się, że dobrze widać, że jest przezroczysta, no i też bardzo mocno się gniecie, bo to jest chyba, mi się wydaje, że bawełna.
Dodatkowo też pod spodem, tutaj pod, pod częścią spódnicy mamy też podszewkę, która jest po prostu granatowa. Mamy tutaj dosyć głęboki dekolt, więc no to zależy oczywiście, co kto lubi, ale moim zdaniem dekolt jest no sporawy głęboki, bo nawet, nawet jak się za bardzo nie wysilam, to i tak widać tutaj po prostu mój stanik. I teraz to, co mówię, że tak się dziwnie układa, to znaczy tak, ta gumeczka tutaj jest pod biustem, ale mam wrażenie, że akurat w moim przypadku schodzi tutaj tak do dołu. Może o to chodzi, żeby ona tak faktycznie tutaj, wiecie, ciążowo wyglądała i w ogóle, ale no nie wiem. Ma taki właśnie luźny dół, tak, tak wiecie, luzem jest puszczona, czyli ten taki baby doll. Rękawki są takie pufiaste, więc też, wiecie, mamy tutaj taką pewną swobodę. Chociaż powiem Wam, że one tutaj na końcu nie mają żadnej gumeczki ani nic, przez co są, mogą się zaczepiać i nie są zbyt wygodne. Ja bym je cały czas podsuwała powyżej właśnie łokci i wtedy wisiałyby mi w ten sposób. Nie wiem, powiem Wam, że trochę się właśnie ciążowo czuję w tej sukience, przez to, że ona tutaj bardzo mocno podkreśla. Co oczywiście, kiedy na przykład nie mamy brzucha i kiedy jesteśmy szczupłą osobą, to jest okej, dlatego że każdy widzi, że nie jesteśmy w ciąży i, i, i jakby, że jesteśmy szczupłą osobą. Natomiast jak się jest troszeczkę większą, jak się ma już tutaj ten brzuch, to teraz tak nachodzi nas takie pytanie, czy ta pani jest w ciąży, czy ta pani jest gruba. <laughs> Nie miałyście tak czasami, że właśnie tak nie bardzo wiadomo, nie daj Boże, ktoś ustąpi na miejsce w autobusie, proszę pani, w pani stanie usiądzie, <laughs> więc tak, tak no powiem Wam, że nie wiem. Oczywiście i żartuję sobie teraz z takich sytuacji, ale tak, tak mi się po prostu to skojarzyło właśnie, jak widzę, w jaki sposób mi się to układa i że właśnie to tak jakby ta gumeczka ląduje na mojej, na moim brzuchu właśnie zaraz pod biustem, więc tak po prostu no tak się jakoś układa. Ja mogę ją tak rozluźnić, ale zrobię parę ruchów, o widzicie, rękami, nawet ramionami w zasadzie i już z powrotem to tak wróciło. Natomiast ogólnie miejsca tu jest sporo, to nie jest tak jak z tamtą czerwoną, no ale tamta to był zupełnie inny materiał, zupełnie inny fason, więc miejsca tu mamy sporo i myślę, że nawet w sumie, jeżeli byłybyśmy w ciąży, chociaż nie, wiecie co, bo miejsca jest sporo tu, ale ta podszewka już nie ma tak dużo miejsca, więc troszeczkę jeszcze jest, więc jeżeli jesteście troszeczkę większe, to myślę, że jeszcze dacie radę, natomiast no tak, no mi się ona ogólnie zaba-, o, weszłam w sobie w szafkę z tyłu. Nie, jakoś tak nie jestem do niej przekonana, nie podoba mi się po prostu to, w jaki sposób ona tu leży. Jeszcze Wam pokażę, jak ona z tyłu wygląda. No to akurat, wiecie, no luźno leży, tak? Mamy tutaj tą gumeczkę, no i właśnie to jest to, co mi się nie podoba, czyli to, że ta gumeczka idzie tak do tyłu. Ale to może być kwestia na przykład mojej figury, yy, mojej postawy, nie wiem, ustawienia mojej miednicy. Kiedyś sto lat temu pamiętam, jak mi jakiś tam trener, jak chodziłam na siłownię, tam rozrysował, że ja mam miednicę tak, powinna mieć tak i coś tam, coś tam. Więc kto wie, bo może to teraz wpływa na to, w jaki sposób ta sukienka na mnie leży. I chociaż ja się w nią zmieściłam i jest ogólnie fajna, to ja raczej sobie jej zachowywać nie będę, bo, bo mnie wkurza właśnie to. I jakoś tak cały czas, cały czas jak patrzę się w lusterko na dole, to cały czas moje oczy idą tutaj i po prostu w ogóle, wiecie, mm, No, tak więc nie. Następna sukienka, którą pokazuję Wam w takim na razie przybliżeniu, dlatego że kompletnie w nią nie weszłam. Tutaj z boczku ta sukienka ma suwak. Jak widzicie, w ogóle nieruszony, nie zapięty. Sukienka e, nie przeszła mi po prostu kompletnie przez biodra. To jest rozmiar czterdzieści osiem, ale jednak ona nie ma elastanu i ma troszkę inny fason niż przynajmniej ta poprzednia i ta pierwsza, bo zupełnie mi nie przeszła przez bioderka. Nawet widać po prostu, e, wiecie, spodenki, bo no nic. Tak więc mimo wszystko postanowiłam ją Wam pokazać na wypadek, gdybyście wy miały mniej ode mnie albo więcej i się na nią zastanawiały, no to żebyście wiedziały, że po prostu no, no nie dałam rady. I ona jest ogólnie tutaj też odcinana pod biustem, znaczy tu jest tak, taka, taka zaszewka pod biustem i ona też nie ma żadnego elastanu, więc też ogólnie jakby przy, przez ten obszar tutaj, bo jakby tak od którego idzie e, i jest pod biustem tutaj jakby ta zaszewka, przełożyć ręce i tak wiecie ramiona też było <laughs> bardzo, bardzo ciężko. Zastanawiam się, jak ja ją będę teraz zdejmować. Może założenie jej nie było zbyt dobrym pomysłem. Tak więc życzcie mi powodzenia i ja się przebiorę teraz w kolejną sukienkę, która miejmy nadzieję będzie pasowała. No tym razem jest trochę lepiej, bo przynajmniej w sukienkę weszłam. Ona nie ma żadnych suwaków, ma troszkę jednak więcej elastanu, więc zdecydowanie łatwiej było wejść w tą sukienkę. Aczkolwiek powiem Wam, że jeśli chodzi o bioderka, to dosyć tak się opina i cały czas czuję, że się jakby wiecie, ociera o te moje spodenki, że tak mam wrażenie, że jakby mi się ona podwinęła, po prostu wiecie, cały czas macie wrażenie, że coś wam się przykleiło do tyłka, albo jak wychodzicie z łazienki, nie? To jest zawsze takie wrażenie, czy sukienka z tyłu jest w porządku. To ja mam cały czas takie wrażenie, dlatego że tutaj na dole, w tym miejscu jest y, ta, takie przeszycie i jakby odcięcie i potem ona ma taką bardziej, nie wiem, falbankową końcówkę, coś takiego. I to przeszycie po prostu cały czas właśnie tu się przy, przyczepia, czy jakby wiecie, łapie po prostu kontakt ze spodenkami i cały czas mam wrażenie, że coś tam nie gra. Natomiast ogólnie sukienka, no leży ok, to jest taka moim zdaniem typowo dzianin, znaczy nie dzianinowa, bo to jest bawełna chyba, ale typowo taka dzienna, lekka, zwykła sukienka. Natomiast cały czas mam wrażenie tego właśnie takiego ciążowego brzuszka. No owszem, jakby ja mam brzuszek, więc w pewnym sensie naturalne jest, że tutaj będzie on jakby widoczny, ale z drugiej strony no, są sukienki, są kroje, w których ten brzuch nie jest aż tak bardzo podkreślony i nie wygląda aż tak bardzo ciążowo. I akurat no, nie wiem, mam wrażenie, że w tej jakoś tak to, jakoś tak to wygląda. Rękawki mamy, jak widzicie, tutaj tym razem takie krótsze, nie mamy żadnych, nie wiem, ściągaczy, nic się tutaj takiego nie dzieje. Dekolcik, ym, taki klasyczny wserek, nie jest też za głęboki. Jak się nachylę, to no to faktycznie dopiero tutaj coś widać. Natomiast no, Odstaje trochę, tak w sensie jakoś tak, nie wiem. Mam wrażenie, że tutaj też na, tu jakby w sukience jest takie przeszycie, które chyba, nie wiem, czy powinno iść pod biustem, natomiast mi idzie przez do, do, dosłownie połowę biustu. Co prawda ta gumeczka, która jest tutaj pod biustem, dokładnie jest pod biustem i widzicie, w tym wypadku ona się nie, nie, jakby nie idzie tak pionowo w dół, znaczy tak, wiecie, po skosie w dół, tylko faktycznie idzie tak wzdłuż pleców, więc tu się akurat to dobrze układa, ale no jakoś tak, nie wiem, chyba szukam po prostu dziury w całym. Jak patrzę się na siebie w, z boku, to właśnie no nie do końca mi się ten obszar podoba. Jakoś tak po prostu, nie wiem, jestem ciekawa, jakie jest wasze zdanie, bo ja jakoś tak po prostu nie jestem do niej przekonana. Podoba mi się tu, ale tu jakoś tak właśnie, to znaczy od pasa w górę mi się podoba, od pasa w dół, czyli od tego odcięcia, od tego pod biustem, jakoś już tak właśnie chyba nie do końca. Jestem, jestem ciekawa, jak, jak wy się na tą sukienkę zapatrujecie. Jeśli chodzi o luz, no to jeżeli jesteście większe ode mnie, to prawdopodobnie już ta sukienka będzie opinać was, będzie, wiecie, opływać każdy kształt, bo tu wcale za dużo jakby tego luzu nie ma. E, więc, no i też właśnie to, że ten materiał jest taki czepliwy, czyli na przykład podejrzewam, że gdybyśmy miały jakieś rajstopy czy coś w tym stylu, to też pewnie by się czepiał. Jestem ciekawa, czy by się czepiał też do opasek tutaj, wiecie, na udach. To, to może być różnie. Natomiast no ogólnie nie jest zła ta sukienka, tak? No bo ładnie leży. Muszę sobie lusterko troszkę poprawić. Ładnie leży. czterdzieści osiem weszłam, więc to czterdzieści osiem jest takie właśnie troszeczkę większe, ale, ale ja nie jestem przekonana do niej. To dajcie mi znać, co, co wy sądzicie. Jeszcze nam dwie sukienki zostały i na razie kolejna, w którą weszłam, czyli nie ma powtórki z tamtej z suwakiem, ale może dlatego, że ta ma sporo elastanu, tutaj ma też gumeczkę na, na wysokości pasa, no i ma też zupełnie inny fason, bo właśnie chciałam wziąć takie sukienki o różnych fasonach, żeby zobaczyć właśnie, jak te fasony się mają do siebie, właśnie jak te rozmiary pomiędzy fasonami się mają do siebie, więc jak widać na razie w tym pierwszym i w tym trzecim, no w tej czerwonej i w tej jasnej tak nie do końca to poszło, natomiast w tej już jest całkiem, całkiem okej. Kolor mi się bardzo spodobał, aczkolwiek no znowu jakoś tak nie jestem do niej przekonana. Nie wiem, czy to jest może kwestia tych kwiatuszków, takich, nie mam pojęcia. E, sukienka, jak widzicie, ma długie rękawy. Tutaj nie ma, e, nie ma gumeczki, jest dosyć po prostu szeroki rękaw. Materiał jest taki właśnie zielonkawy, taki wypłowiały, morski zielony z takimi kwiatuszkami. Dekolt ma klasyczny serek, tutaj nie ma, a nie, chciałam powiedzieć, nie ma żadnych przeszyć, ale jest dokładnie to samo, co w przypadku tej poprzedniej, czyli to przeszycie idzie mi przez środek właśnie biustu, no ale z kolei ta gumeczka tutaj już jest niżej No i tak ta sukienka wygląda w zasadzie. Wydaje mi się, że akurat nie robi nic specjalnego dla mojej sylwetki. Po prostu tak jakoś tak wygląda, mam wrażenie, nijak. Tak, niby kolor jest fajny i do, rudej, do rudych włosów kolor jest ok, ale mam wrażenie, że ona jest taka po prostu jakaś taka... Nie, nie wiem, nie umiem za bardzo określić. Na pewno nie pasują do niej te czerwone szpilki, znaczy szpilki, buty na obcasie, pantofelki. Raczej bym założyła do niej trampki po prostu, to zdecydowanie lepiej by się sprawdziło. Ale no, no, pomimo tego, że w nią weszłam, ma bardzo przyjemny materiał. Ja bym powiedziała, że to jest taka wiskoza, coś takiego, taka, nawet taka jak, jak krepina, ona jest taka lekko szorstkawa ta wiskoza. Jest naprawdę bardzo przyjemny materiał. Podejrzewam, że może być nawet wręcz chłodny ten materiał, bo jak tutaj jestem w tych lampach, już dosyć długo nagrywam, bo wiecie, pomiędzy każdą sukienką robię też chwilę przerwy, żeby się nie umęczyć i nie upocić, no bo przymierzam ciuchy, więc wiecie, też no nie chcę, tak, jakby chcę, nie, nie, rozumiecie na pewno, no to przymierzam ciuchy, więc po prostu nie chcę. E, więc no już dosyć sporo czasu tutaj nagrywam i w pokoju ogólnie już jest dosyć gorąco, ale jednak jak założyłam tą właśnie sukienkę, to, to tak... Tak, taką, można powiedzieć, podczułam, po, poczułam ulgę, tak wiecie, tak właśnie, że tak chłodno jest, więc możliwe, że ten materiał będzie właśnie taki bardzo przyjemny, chłodzący, ale po prostu mam wrażenie, że ten fason, no, yy, nie robi chyba za bardzo nic dobrego dla mojej sylwetki. I też nie podoba mi się to, że właśnie te przeszycia tutaj przy biuście idą przez środek. No nie wiem, mi się wydaje, że one chyba nie powinny iść przez środek, że one powinny jakby iść pod biustem, więc nie wiem, czy oni zakładają, że kobiety nosząc rozmiar czterdzieści osiem mają taki malutki biuścik, że to przeszycie jest takie małe. Czy to jest błąd w, wiecie, w projekcie, czy błąd w, w szyciu, nie mam pojęcia, ale po prostu no nie do końca mi się to podoba, dlatego że mam wrażenie, że to powoduje, że biust jest mniejszy optycznie, tak jakby tak go obcinamy troszeczkę o połowę, więc no niby fajna, niby dobrze leży, niby okej, ale jakieś takie mam wrażenie, że no, no, no tak nic specjalnego, nie? No i ostatnia sukienka i tutaj już na dzień dobry <laughs> widać dosyć głęboki dekolt, więc ja akurat dla mojego świętego spokoju, gdybym ją zostawiła, to raczej bym ten dekolcik po prostu troszkę wyżej złapała, może niekoniecznie jakoś, wiecie, pod samą szyję, ale jednak troszkę wyżej, no bo na dzień dobry tak tutaj się jakby rozchodzi na biuście, bo widać, że jakby tego materiału tutaj jest troszkę za dużo. Rękawki są krótkie, ale tutaj jest gumeczka, więc w zależności od tego, jakie macie ramiona, może być tak, że będzie Wam się tutaj wpijało, bo u mnie dosyć mocno przylega, więc podejrzewam, że po całym dniu już bym tutaj odczuwała te rękawki. Podejrzewam, że nawet po godzinie już bym je odczuwała. Dalej y, sukienka jest tutaj odcinana w pasie, tak, bo mamy tutaj, wiecie, ten dekolt na zakładkę. Sukienka jest odcinana w pasie, ale to, co mi się w niej podoba, to właśnie ta falbanka na dole tutaj. Tu niby jest taka zakładka, ale to nie jest wcale założona, ona ma po prostu normalną długość. Natomiast no bardzo mi się to podoba, to wygląda naprawdę fajnie i ta długość też jest właśnie taka idealna do kolan, ale powiem Wam, że no Nie wiem, chyba, chyba jak na mój komfort trochę mimo wszystko za bardzo przylega. Jakby była tak dosłownie odrobinę luźniejsza. Może gdybym założyła bieliznę modelującą, to faktycznie jakby troszkę by bardziej opływała. Pamiętajcie, że te spodenki, które ja mam pod spodem tutaj, one są też bawełniane, więc wiadomo, że jakby były śliskie, to możliwe, że inaczej materiał by się na tym układał. Natomiast do bawełny, no troszkę się to jakby tak czepia, czy też jak wiecie, w zależności od tego, jaki materiał mamy na wierzchu. No nie wiem, tak nie jestem, nie, nie, wiem, nie wiem za bardzo. Z jednej strony mi się podoba, ale z drugiej strony tak jak się na siebie patrzy, to takie mam wrażenie, że jednak trochę za, za, za bardzo jest taka dopasowana. I chociaż ja wiem, że dziewczyny tak chodzą, ja nie mówię, że tak nie wolno chodzić, czy że w ogóle zabraniam. Nie, nie, tu bardziej chodzi o moje osobiste preferencje i o to, jak ja się w tym czuję i czy ja będę chciała w tym chodzić, więc tutaj właśnie tak nie jestem przekonana i mam wrażenie, że mimo wszystko też ten jasny kolor, niby czarna, ale w białe kwiaty, więc generalnie jest biała, tak? <laughs> Nie, też podkreśla tą całą tu moją oponkę, szczególnie właśnie ja na przykład widzę, że ona podkreśla tutaj, czyli ten moment, kiedy moja oponka zderza się właśnie tutaj ze zgięciem nogi i pachwiną, tak? Czyli ten moment tu, więc z jednej strony jest najfajniejsza z całego zamówienia, naprawdę mega mi się podoba, a z drugiej strony właśnie no tutaj, gdyby była odrobinę luźniejsza, tak dosłownie pół rozmiaru luźniejsza, albo może jakoś tak, no nie wiem, no tak się zastanawiam. Natomiast ogólnie no mega i ten dekolt właśnie widzicie, tutaj jest taki przykład, gdzie dekolt jest ym, e, odkryty, tak jak na przykład w tych poprzednich, ale też podkreślony, nie ma tego odcięcia w połowie dekoltu, więc ten biust ładnie wygląda i tutaj wszystko w porządku jest, więc no ech, fajna. Nad nią się, nad nią się będę zastanawiać, tak więc mam jeszcze chwilę do zwrotu, muszę sprawdzić w ogóle ja, ym, ile czasu mam na zwrot, bo ym, normalnie chyba jest czternaście dni, ale czasami sklepy, wiecie, w pandemii wydłużały ten okres na przykład do trzydziestu albo nawet do stu dni, dziewięćdziesięciu dni, stu dni. Zalando ma standardowo sto dni od zawsze, więc no muszę tutaj sprawdzić i się zastanowić, bo wy pewnie nie widzicie tego filmu zaraz, jak ja go nagrałam, tylko pewnie kilka dni później. Ale jestem bardzo ciekawa waszej opinii. W ogóle jestem bardzo ciekawa waszej opinii na temat całego zamówienia z Orsaya. Jak sądzicie właśnie, czy spodobały wam się te ciuchy, czy na przykład spróbujecie coś zamówić teraz, wiedząc, jak mniej więcej te rozmiary wyglądały na mnie, e, więc też macie pewnego rodzaju porównanie, no bo ja tych filmów ciuchowych już nagrywam od lat bardzo, bardzo dużo, więc możecie mniej więcej zobaczyć. Jeżeli Wam coś innego wpadnie w oko, ewentualnie chcecie na przykład, żebym zrobiła drugą, powiedzmy, część tego i zamówiła same bluzki, to dajcie znać w komentarzach, to wtedy będę miała to na uwadze, będę patrzyła właśnie, jak się coś może nowego pojawi, albo może na wyprzedażach na przykład coś, wiecie. Więc, e, więc wtedy koniecznie napiszcie w komentarzu.
I to tyle, jeśli chodzi o ten film. Przetrwałyśmy burzę, nie wyłączyli prądu, więc bardzo mnie to cieszy, więc jest jak najbardziej w porządku. Jeżeli Wam się filmy ciuchowe spodobały, to koniecznie zostawcie kciuka do góry. W najbliższym czasie będzie jeszcze film z Bonprixem oraz z C and A, tylko jeszcze są nienagrane. A przynajmniej na moment nagrywania tego, bo to jest pierwszy z tych trzech paczek, który nagrywam, tak więc na, na pewno niedługo możecie się spodziewać kolejnych filmów. No i generalnie filmów ciuchowych, ale też oczywiście i innych, tak więc jeżeli Was to interesuje, to zostawcie proszę kciuka do góry, zasubskrybujcie mój kanał. A tymczasem dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, czekam na Wasze komentarze, koniecznie mi napiszcie, co sądzicie o zamówieniu, czy coś zamówiłyście z Orsaya i tak dalej, i tak dalej. Trzymajcie się ciepło i do następnego filmu. Na razie, pa pa!